Pokój i dobro. Bardzo Was serdecznie wszystkich pozdrawiam. Kohelet mówi, jest czas rodzenia i czas umierania, czas radości i czas smutku, jest czas śmiechu i czas płaczu. Przeżywamy teraz czas Wielkiego Postu, w którym w tym roku nabrał zupełnie nowego wymiaru. Oto stajemy wobec lęku, wobec cierpienia, niepewności, choroby i smutku i niepewności. Ale nade wszystko stajemy w tym czasie pod krzyżem naszego Pana Jezusa Chrystusa, który zwyciężył śmierć i szatana oraz jego moce. Ten krzyż ma moc, bo na nim złożona została najpiękniejsza ofiara miłości, tego, który nas do końca umiłował. Przy tym krzyżu, przy ołtarzu krzyża podczas Eucharystii naszych wspólnych modlitw pamiętamy o wszystkich. O chorych, o starszych, o samotnych, o tych, którzy się boją, o swoich bliskich i o siebie samych. Bogu zawierzamy wszystkie troski, zmartwienia oraz wasze słabości. Nie zapominamy o wyczerpanych ponad siłę lekarzach, pielęgniarkach, ratownikach, o służbie zdrowia, o personelu medycznym, ale także o wszystkich służbach, o których pracy się nie mówi, a przecież też narażonych na stres i na zmęczenie. Oddajemy Was Bogu w naszej modlitwie i poście. Wszystkie zalecenia naszych pasterzy i odpowiedzialnych za nasz kraj chcemy respektować w pokorze serca. Nie ustawajmy jednak w nadziei, że to Pańska jest ziemia i to, co ją napełnia. Prosimy Chrystusa, by swoją krwią świętą obmył nas i nas zbawił. Oddajemy naszemu Panu to wszystko, co jest naszym dziedzictwem i darem dla nas i dla przyszłych pokoleń. Pan mówi, szukajcie wpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Dlatego szukajmy w tym wszystkim, co się dzieje w nas i wokół nas, nade wszystko samego Boga i Jego woli. Jesteśmy jako duszpasterze, jako franciszkanie do waszej dyspozycji. Jeśli macie jakieś potrzeby, to jesteśmy, by was wysłuchać, jak trzeba wyspowiadać, jak trzeba udzielać innych sakramentów, czy błogosławić. Sercem was wszystkich ogarniamy. Wszystkie informacje dotyczące porządku nabożeństw i w naszej parafii, czy transmisji internetowych z naszego kościoła znajdujecie na stronie internetowej www.albertwielki.pl.
Bądźmy razem w modlitwie, bądźmy razem przy Chrystusie. Nie dajmy się zwieść i ulec lękowi czy niepewności. To przecież Bóg jest z nami i ten trudny czas jest po coś dany. I dlatego trzeba słuchać i mieć otwarte serce na Boga, na Jego Słowo, a także na swoich bliskich, na sąsiadów i tych, którzy być może naszej pomocy potrzebują. Ufajcie, Bóg jest zawsze z nami, a zwłaszcza w tej chwili. A jeśli Bóg jest z nami, to któż przeciw nam? Z całego serca Wam błogosławimy. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.